Cześć, jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsza opinia polityczna. Zapraszam. pierwszego sierpnia na Wiśle płynęła łódka, na której była puszczona międzynarodówka. Jeden z armatorów podczas parady pierwszego sierpnia emitował międzynarodówkę, ogólnoświatowy hymn komunistów. Jaka reakcja? Oburzenie, sprawa zgłoszona do Z T M i ludzie oczekują wyciągnięcia konsekwencji, bo nie jest to tylko propagowanie komunizmu, ale też skandaliczne wystąpienie w rocznicę wybuchu powstania, mającego też być sygnałem dla Sowietów, że Warszawa sama się wyzwoli. Co ja o tym myślę? No, nie był to dobry pomysł i nie mogę znaleźć argumentów za tym, żeby puszczać międzynarodówkę pierwszego sierpnia. Trzeba było dwudziestego drugiego lipca puszczać, bo manifest P K W N był istotnym wydarzeniem dla komunistów i warto było w ten dzień, a nie pierwszego sierpnia, raczyć uszy międzynarodówką. Czy czyn powinien być potępiony? Moim zdaniem tak, bo komunistom nie zależało na zwycięstwie powstańców i byli wrogo do nas wtedy nastawieni. A trzeba pamiętać, że w tym okresie międzynarodówka była też hymnem C C C P. Żebyście zrozumieli, samo śpiewanie międzynarodówki dla siebie nie jest złe. Każdy ma swoje poglądy. Niektórzy mają komunistyczne lub podoba im się ten utwór i lubią go po prostu sobie puszczać. Problem w tym, że to nie była odpowiednia rocznica i ogólnie polskie prawo tępi komunizm za ten totalitaryzm z lat tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego i trzeba to uszanować. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę, zapraszam na komentary. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty trzeci.